Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Wbijajcie też na nasz drugi kanał, no to gramy! Zobaczcie, jak mam teraz dużo nauki. Cały czas siedzę tylko w tych książkach.
Monisiu, mam dla ciebie bardzo złe wiadomości. Właśnie przeczytałam na dzienniku, że masz jeszcze dodatkowe dwa sprawdziany w przyszłym tygodniu. A to oznacza niestety więcej nauki.
Co? Mamo, ja już nic innego nie robię, tylko się uczę! Kochani, zostawcie dużo łapek w górę, żebym nie zwariowała od tej nauki. A w dzisiejszym filmie pokażemy wam, co może się stać, kiedy za dużo się uczysz. Na śniadanko zrobiłam sobie dwie pyszne kanapeczki. Postanowiłam, że pierwszą zjem tą, której pole powierzchni będzie większe. To jest trójkąt, więc zmierzę jego podstawę i wysokość. Podstawa ma 8 cm, a wysokość ma 7. Pole powierzchni trójkąta to A razy H przez 2, więc 8 razy 7 to 56. Podzielić to na 2 daje nam 28 cm kwadratowych. Ciekawe, jakie pole powierzchni ma ten prostokąt. Jego boki to 5 i 7. Ze wzoru wynika, że jego pole powierzchni to będzie 35 cm kwadratowych. 35 jest większe niż 28, więc zjem najpierw kanapkę prostokątną. Po obliczeniu jej pola ta kanapka smakuje wyjątkowo dobrze. Chciałabym przejść całą ziemię dookoła, tylko muszę najpierw coś sprawdzić. 1, 2, 3, 4, 5, 1427, 1428, 1429, 1430. Okej, stop. Przeszłam równo kilometr i zrobiłam 1430 kroków. Długość równika to 40 075 kilometrów. Jeżeli to pomnożymy przez siebie, to daje nam 57 307 250 kroków. Trochę dużo. Chyba dzisiaj nie dam rady zrobić tyle kroków. Ale kiedyś na pewno mi się uda. 1 kilometr to 1000 metrów. Metr to 100 centymetrów. Centymetr to 10 milimetrów. A 10 centymetrów to 1 decymetr. A 10 decymetrów to 1 metr. Kilogram to 1000 gram. 1 dekagram to 10 gram. A tona to 1000 kilogramów. O, dobra, teraz już mogę spokojniej spać.
Monika, kiedy wy macie tą wycieczkę do Warszawy?
Po pierwsze nie Monika, tylko królowa Monika siódma. A po drugie, gdzie pokłon dla władcy?
Monika, siódma pokłon dla władcy?
No kłaniaj się, sługo!
Witaj, władco.
A co z tą wycieczką?
Jak śmiesz nazywać oblężenie innego miasta wycieczką? To będzie wojna!
Ale jaka wojna, Monika? To znaczy królowo.
Rycerze już od tygodni szykują swoje zbroje. Konie już dawno podkute, a ty się pytasz, jaka wojna?
No przepraszam, nic o tym nie wiedziałam.
A, może i zapomniałam do ciebie wysłać posłańca. No ale już całe miasto przecież wiesz, zbliża się wielka bitwa. Przekaż wszystkim podwładnym, żeby zareglowali swoje domostwa. Kobiety i dzieci niech szukają schronienia, a wszyscy mężczyźni niech się stawią do walki.
O co chodzi? Ona chyba zwariowała. Za dużo nauki tej historii.
Trzeba posprawdzać jeszcze fortyfikacje na zamku. Łucznicy niech zajmą swoje miejsca. Wojna się zbliża wielkimi krokami. Szykujmy się wszyscy!
A to chyba lekka przesada.
Jaka przesada! Każdy, kto wątpi w nasze zwycięstwo, będzie stracony.
To ja już może pójdę szykować się na tę wojnę.
Veni, vidi, vici! Wielkie zwycięstwo nadchodzi! Wspaniały władca zawsze zwycięża.
Zobacz, Monika, coraz więcej liści już się robi takich żółtych i pomarańczowych.
No, nadchodzi jesień, to naturalne. Nie wiem, dlaczego się tak dziwisz.
A jak to się dzieje?
Agatko, liście zawierają chlorofil odpowiedzialny za ich zielony kolor. Ze względu na coraz krótsze dni jego produkcja maleje. Uaktywniają się wtedy inne barwniki odpowiedzialne za jesienną kolorystykę.
A jakbyś mogła mi to tak normalnie wytłumaczyć?
Agatko, no takie są fakty naukowe, chyba wystarczająco ci to wytłumaczyłam.
Nic z tego nie rozumiem, Monika.
Po prostu, kiedy jest mniej światła, wtedy liście robią się takie kolorowe. Co ty tam znalazłaś, Agatko? Na co patrzysz?
Zobacz, ile tu mrówek!
No, rzeczywiście, bardzo dużo. Agatka, a czy ty wiesz, że Ziemię zamieszkuje ponad 20 tysięcy różnych gatunków właśnie mrówek?
A 20 tysięcy to jest dużo?
Agatko, to jest bardzo, bardzo dużo. A czy ty wiesz, że jakby zważył wszystkie mrówki na świecie, to ważyłyby one więcej niż wszystkie słonie na świecie?
Monika, ty już chyba się za dużo uczysz tej biologii. A może jak już jesteś taka mądra, to powiesz mi, czy mrówki śpią? Zawsze się zastanawiałam, co one robią w nocy.
Oczywiście, że ci odpowiem na to pytanie. Typowa drzemka mrówki królewskiej to około 6 minut. Czasami śpią z częściowo podniesionymi czułkami i rozwartymi żuwaczkami. W innych przypadkach śpią głębiej, zwierając żuwaczki.
Oj, dobra, dobra, to już może chodźmy od tych mrówek.
No dobra, to chodźmy, ale jakbyś się chciała jeszcze czegoś dowiedzieć z dziedziny biologii, to odpowiem ci na wszystkie pytania. Mamo, a co ty robisz?
A podlewam truskawki, Monika, a co?
A czy użyłaś odpowiednich nawozów, żeby plony były bardziej wydajne?
No wiesz co, no no podlewam, wcześniej wyrwałam chwasty i tyle.
Mamo, popełniasz fatalny błąd! Do odpowiedniego nawożenia truskawek najlepszy jest kompost świeży, obornik bydlęcy granulowany lub nawóz ekologiczny do truskawek. Potem warto truskawki wyściółkować.
Monika, wiesz co, może wezmę te wskazówki pod uwagę, ale już w przyszłym sezonie, dobrze? Monika, jadę do sklepu, może pomożesz mi w zakupach?
Mamo moja droga, służę swą pomocą. W dzień, rano, wieczorem, także ciemną nocą. Kiedy tylko zechcesz, dłoń ci swoją podam. Na płaskiej powierzchni i na stromych schodach. Wszystko jest łatwiejsze, problem każdy zginie, gdy możesz polegać na swojej rodzinie.
No bardzo ładne, Monika. Czyli co, pojedziesz ze mną?
No naturalnie, nie ma żadnych wątpliwości.
Monika, pożyczysz mi długopis?
Długopis? Oczywiście, że ci pożyczę. Jednocześnie powtórzę sobie deklinację tego rzeczownika.
Dekli co?
Deklinację, czyli odmianę przez przypadki. Mianownik. Kto co? Długopis. Dopełniacz. Kogo czego? Długopisu. Celownik. Komu czemu? Długopisowi. Biernik. Kogo co? Długopis. Narzędnik. Z kim z czym? Z długopisem. Miejscownik. O kim o czym? O długopisie. I wołacz. Długopisie.
No dobra, daj mi kogo co długopis.
Nie kogo co, Agatko, tylko kto co. Proszę bardzo. 123, 124, 125.
O, Monika, widzę, że ćwiczysz. Słuchaj, ale chciałabym, żebyś wyniosła śmiecie.
O, to świetnie! Przy okazji poćwiczę sobie bieg na 100 metrów.
Okej, tylko nie zgub śmieci po drodze.
Dobra, muszę pobić swój rekord. 12 sekund i 37 setnych.
Fajny film, nie Aga?
No i chipsy dobre.
No, fajnie sobie tak chrupać, jak się ogląda coś, nie?
Mhm.
O, a co wy robicie?
A oglądamy fajny film i zajadamy chipsiki. Może chcesz jednego?
O nie, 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 nic z tych rzeczy. Ja właśnie miałam zaczynać swój trening.
No jak chcesz.
Film chętnie z wami obejrzę, ale przy okazji sobie poćwiczę. Ćwiczę już od samego rana, a ciągle mi mało. O, może sobie jeszcze przejadę z 50 kilometrów na rowerku. Super. I jak wam się podobał nasz dzisiejszy filmik? Czy wy też macie takie dziwne zachowania, kiedy za dużo siedzicie w książkach? Klikajcie pod filmikiem dużo łapeczek w górę! Pamiętajcie o naszym drugim kanale, no to gramy! Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Odwiedzajcie nas również na Facebooku oraz Instagramie. Subskrybujcie nasz kanał, oczywiście z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, pa pa!